No nie, i co my teraz zrobimy? Hejka dziewczyny, co tam? Hej! Następną lekcję mamy ze smoczycą. Pewnie będzie pytać i wpisze nam uwagę i zrobi jeszcze kartkówkę. Nie mogę znowu dostać 3 jedynek na jednej lekcji. No, a też w ogóle się nie uczyłyśmy. W ogóle. No, my zaraz historię będziemy mieć i też nic nie umiemy. Gdyby zrobił kartkówkę albo sprawdzian, to bym sobie poradził, no bo bym wszystko ściągnął, ale będzie odpytywać, więc też dostanę pewnie jedynkę. No, masakra. Ale w sumie to wpadłam na pewien pomysł. Już się zaczynam bać. A gdyby tak pójść na wagary? Wagary? No, a po co mamy siedzieć w tej szkole, żeby dostać kolejne jedynki? Bez sensu. Moglibyśmy się urwać i gdzieś sobie pójść, coś zjeść na przykład, albo gdzieś pochodzić. Byłyście w ogóle kiedykolwiek na wagarach? Ja? Nigdy! Lily Rose, ty chyba raz byłaś. No, raz się zdarzyło. I miałam przez to później okropne problemy i wszystko. Serio? Sophie, nigdy nie byłaś na wagarach? No, jakoś tak wyszło. Ale w sumie to chętnie bym to zmieniła. Serio? Nie pamiętasz, jakie ja miałam problemy przez moje jednodniowe wagary? No dobra, ale coś razem wymyślimy. Poza tym, naprawdę chcesz dostać 3 jedynki na jednej lekcji? W sumie fakt, jak ja później to wyjaśnię rodzicom. To co? Wagary? Ahoj, przygoda! Właśnie, a jak zamierzamy wyjść ze szkoły? Przy wyjściu ciągle siedzi woźna, nie wypuści nas. O kurde, tego nie przemyślałem. No, jeszcze pół roku temu tam nie stała, ale jako już uczniowie często ze szkoły uciekają, to ją tam postawili. Parker, masz jakieś pomysły? Zawsze jeszcze jest okno. Jakim oknem pogrzało cię? Trzeba coś wymyślić, jakiś plan. Trzeba odwrócić uwagę woźnej i wtedy wyjdziemy. O, Bulbula można poprosić, on zawsze takie dymy robi. To byłby dobry pomysł, ale niestety Bulbula nie ma dzisiaj w szkole. Kiedyś już wychodziłem oknem ze szkoły, więc w sumie to nie mam problemu, żeby to powtórzyć. Mogę odwrócić uwagę woźnej, wy uciekniecie, a ja sobie później oknem wyjdę. Stary, serio oknem wychodziłeś? Kiedy? I czemu tego nie widziałem? Uciekałem przed smoczycą. A nieważne zresztą. <laughs> To ładnie. No dobra, to chyba możemy tak zrobić. Trochę się boję, że nas przyłapią. Oj, tam nie panikuj, będzie dobrze. Mam nadzieję przynajmniej. Dobra, to do końca przerwy są 3 minuty, więc musimy się pośpieszyć. Let's go! Stresuję się.
Proszę pani, potrzebuję pani bardzo szybkiej i pilnej pomocy. W czym? Co się stało? Jakiś uczeń przez przypadek zatrzasnął się w łazience i nie może z niej wyjść. I ma klaustrofobię i tam płacze i krzyczy i się bardzo stresuje i nie mogę żadnego nauczyciela znaleźć. Ech, te dzieci. Dobra, już idę. Która to jest łazienka? Zaprowadzę panią. Poszła? Dobra, ruchy, szybko! O matko! Dobra, zamykajcie drzwi, wiejemy! A co z Parkerem? Poradzi sobie, dawaj! No dobra. Co mnie natchnęło na to okno? Ała. Trochę się poobijałem, ale jestem. Ach, to dobrze. Już się zdążyłam martwić. Dobra, to gdzie idziemy teraz? Może pójdziemy do tutaj tego pobliskiego lasu? Na mieście może być trochę ryzykownie. No wiecie, ktoś zobaczy, że nie jesteśmy w szkole i później będą problemy. No, lepiej nie ryzykować. No to chodźmy do lasu. Bol, bol, bol. Bol, bol. Bol, bol. Nie umiesz mówić. Bol, bol. Bol, bol. Tylko parę słów. Nie chciałbyś tego zmienić? Bol? No, chociaż na chwilę. 15 minut ci odpowiada? Bol, bol. Bol, bol. Bol, bol. A, matko, co to było? Ja mówię? <laughs> Wybacz, że tylko na 15 minut, ale już zużyłam dużo moich mocy dzisiaj. O matko, ja mówię! Ja mówię? <laughs> Czas już na mnie. Ej, słyszeliście to? Co to było? Może znowu te jakieś mini wróżki. Oby mnie tylko znowu nie zaatakowały. Mam tego dosyć. Dobra, Luke, nie nakręcaj się bez powodu. Ja umiem mówić!
Bulbul?
Bol, bol! Co ty tutaj robisz? I czemu mówisz?
No nie uwierzycie mi. Zamiast do szkoły poszedłem do lasu, bo pokłóciłem się ze Mogulą. No, długa historia, długo by opowiadać. No i poszedłem do tego lasu i spotkałem, nie wiem, jakąś kicię z czapeczką. Kicie? Z czapeczką. No, i ona zrobiła jakieś czary mary, hokus pokus i proszę bardzo, umiem mówić, ale ponoć tylko na 15 minut. Bulbul, ale przecież ty umiesz mówić. Ostatnio nazwałeś nas cymbałami. No bo parę słów umiem powiedzieć, ale nie całe zdania. Poza tym dobrze mi z tym, że nikt nie wie, że te parę słów umiem powiedzieć, ze względu na to, że nauczyciele nic ode mnie nie wymagają. Nigdy mnie nie biorą do odpowiedzi. Wiecie dlaczego? Bo im jedyne co odpowiem to bulbul. No to ma sens. A mogę teraz zapytać, dlaczego mnie uderzyłeś? Stary, zamknąłeś mnie w szafie, to było logiczne, że ci walnę. Nikt mnie też zresztą nie bierze na poważnie, każdy sobie ze mnie żarty tylko robi. Na szczęście mam moją kochaną dziewczynę Mugulę. To jest anioł wcielony. Ale no akurat się dzisiaj pokłóciliśmy. A o co poszło? A nawet nie chcę o tym gadać. Poza tym, Luke, nie boisz się małych wróżek? No oczywiście, że się boję, ale mam nadzieję, że ich tutaj nie ma. Oby. No, właśnie jak ja szedłem, to widziałem jedną, więc wiesz, uważaj. No nie, no to są chyba jakieś jaja. Ale mnie to chyba nie ugryziesz, co? Ech, już się bałem, że znowu mnie użre. No proszę, proszę, kogo tutaj mamy? Lily Rose, Sophie, Parker, Luke i ty, Bulbul. Dlaczego was nie ma na lekcjach, hm? Lily Rose i Sophie, jakim prawem uciekłyście z mojej lekcji? Czy wy wszyscy w ogóle rozumiecie, że opuszczanie szkoły, gdy trwają lekcje, jest niedozwolone, jak i również karalne? Dlatego już teraz zapraszam was wszystkich do dyrektora! Co to za odgłos? Co to jest za stworzenie? Ej, wiecie co? Jednak zmieniam zdanie o tych wróżkach. One są świetne. Co to ma być? Zabierzcie to ode mnie! No cóż, dostałem polecenie, że mam iść do dyrektora, to do niego idę. Do widzenia!